Witam wszystkich naszych miłych gości, a szczególnie wszystkie koła kół gospodyń wiejskich, które dokonują swojego wspaniałego wykreowania turnieju kół gospodyń wiejskich. I niech to otwarcie tego 18. turnieju kół gospodyń wiejskich nabierze swojego świątecznego charakteru. Żyjemy w przestrzeni publicznej, społecznej, spotykamy się z różnymi wyznacznikami tego naszego bycia na świecie. Tak w sposób bardzo prosty i konkretny można to określić. Dzisiaj na przykład przeżywamy uroczystość Chrystusa Króla. Dzisiaj kończymy rok wiary. Dzisiaj też przeżywamy turniej skoków narciarskich. A więc to szerokie spektrum działań społecznych, które sami sobie wyznaczamy, jest dla nas rzeczą niezwykle ważną i istotną. Ten turniej, 18. turniej, także jest dla nas wyznacznikiem święta, naszego wspólnego święta. I w imieniu Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck życzę, by to spotkanie świąteczne, niezwykle kreatywne dla wartości kulturowych naszej małej ojczyzny, było wydarzeniem wielkim. Życzę radości i spontaniczności.
Szanowne panie, panie starosto, koledzy wójtowie, burmistrzowie zaprzyjaźnionych gmin, delegacja z Kłodzka, myślę, że jeszcze pan Bronek wszystkich oficjalnie dzisiaj powita, panie prezesie Izby Rolniczej, sołtysi, no i oczywiście kochane panie. Sama nazwa osiemnastka to dzisiaj rzeczywiście pełnoletność. Ja od początku chyba byłem na wszystkich 18 turniejach kół gospodyń wiejskich. To znaczy, że też już osiągnąłem pełnoletność. Jestem pełnoletni. Dzisiejsze spotkanie po raz kolejny pokazuje, że macie w sobie wiele życzliwości, wiele pasji, wiele pomysłów i wiele talentów. Pozwoliłem sobie odwiedzić wszystkie stoły dzisiaj, które przygotowałyście na dzisiejszy wieczór. I rzeczywiście są one kolorowe, bogate, są pełne inicjatyw, tak jak wy. Jesteście niesamowitym darem dla gminy Puck i myślę dla powiatu puckiego, że od tylu lat działacie na ziemi puckiej.
Nas pięknie i godnie reprezentujecie na wielu wystawach, na wielu pokazach, na wielu smakowitych prezentacjach. Dziękuję Wam za to. A dzisiaj myślę, że również zaprezentujecie to, co najlepsze w Was. Ta dusza kół gospodyń wiejskich jest niesamowita. Sam jestem ciekawy, jakie to pieśni dzisiaj zabrzmią o waszych kołach gospodyń. Niektóre przecieki do mnie doszły, ale rzeczywiście oddaje to, co czujecie, gdzie mieszkacie, gdzie pracujecie. I myślę, że wszyscy czekamy na wasz pokaz i prezentację. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie witam. Życzę udanej rywalizacji, ale przede wszystkim zabawy. 18. Turniej Kół Gospodyń Wiejskich Ziemi Puckiej uważam za otwarty.
Chcała jô waji wszëtczich tu pòwitac. Zôs ma sã spòtkalë, ale jak pan wójt rzekł, ju pełnoletny. Tej pò jednym malinczim na sóm pòczątk. Ale jô tak mëszlã, za wiele nié. A jô chcã wama żëczëc, żebë chòc jedno kòło wëgrało malinczi pùchar, chòc jedno. Ale żëczã pierszégò miejsca temù nôlepszémù. Wszëtkò czegò nôlepszégò, a białczi terô w biôtczi, a zaczinómë nasz 18. turniej. Wszëtczégò nôlepszégò.
Już po raz 18. witam Państwa serdecznie na turnieju Kół Gospodyń Wiejskich Ziemi Puckiej. Jak Państwo widzą, nasza impreza cieszy się ogromną popularnością. W tym roku mamy rekordową ilość uczestniczek, bo aż 20 kół. Przypomnę, że rozpoczynaliśmy w roku 1996 w Łebczu z pięcioma kołami. Także generalnie turniej nam się rozwija. No, trudno się dziwić. Turniej niewątpliwie aktywizuje, integruje kobiety w dostosowaniu się do przemian społeczno-gospodarczych, promuje koła gospodyń wiejskich, które tak pięknie kultywują tradycję, rozwijają ruch artystyczny, organizują kulturalny czas wolny. Także, proszę Państwa, jest wiele walorów kół gospodyń wiejskich. Jeden z wybitnych Polaków powiedział tak: Że tylko razem możecie dokonać cudów. Kochani Państwo, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj razem, ażeby móc wspólnie współuczestniczyć w tworzeniu cudu, jaki zapewne za chwilę będzie dziełem kół gospodyń wiejskich. A dzisiaj panie między innymi właśnie już przygotowały produkty regionalne, zarówno cukiernicze, jak i piekarnicze. Werdykt usłyszymy. Panie przygotowały prześwietną wystawę, reportaż fotograficzny z imprezy, z wydarzenia roku i też warto to wszystko obejrzeć. Jak również tutaj na scenie panie wykonają taniec, polski taniec ludowy, wykonają piosenkę o swojej okolicy, a także modę letnią z aspektami sztuki ludowej.
Nigdzie słowik tak pięknie swoich pieśni nie śpiewa, tylko tutaj w Gnieżdżewie taki cudny ma dom. Starą wieś o Gnieżdżewie, stare klony szemrają, stare skarby Gnieżdżewa w stawie kryją się, jak wiosna z tamtych lat, nad stawem śpiewa wiatr o kochanych łabędziach, rybach, kaczkach i gęsiach. Gdzie na dnie drzemie ton, tam stary słychać dzwon. To piosenka się splata z dawnych czasów dniem.
KGW strzela, śpiewa, o, do nas i zaśpiewaj. Na Kaszuby raz przyjedziesz, to tak szybko nie wyjedziesz. Na drzewie jest wesoło, bo zebrało się nas koło. Wielu gości, miłe twarze, nikt języka nie pokaże. Wujku, powiem szczerze, o, własnym oczom już nie wierzę. Na kolanach pewien wronek łapie kanie za ogonek. KGW strzela, śpiewa, o, do nas i zaśpiewaj. Na Kaszuby raz przyjedziesz, to tak szybko nie wyjedziesz.
Ty tak.
Natura cud sprawiła, że nas pięknie położyła. My na górce se mieszkamy, piękny krajobraz mamy. Rozwijają się talenty kulinarne i sportowe. Pełno kreatywne, kolorowe. Karlikowo, Karlikowo, u nas jest bojowo. Starosta sobie marzy, że się coś wydarzy. Plac zabaw kolorowy, droga też gotowa. Dzieci się radują, mieszkańcy mu dziękują. Jego biedy się nie damy, ochoczo drogę damy. Starosta kibicuje, taką dopinguje.
Ziemia ta nasza piękna, bogata, uprawiana przez wieki brat z brata. Tu Kaszubi serdeczni mieszkają i ziemię swą uwielbiają. Bo w Leśniewie to tak jak w teatrze, czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko na chwilę zatrzymasz, to od razu czar działać zaczyna. Piosenka pod tytułem U nas w Leśniewie. U nas w Leśniewie o wpół do piątej budzi nas pianie koguta. Potem rozlega się znów szczekanie, brakuje tylko kota w butach. Naszej wsi fajnie mieszka się, naszej wsi po prostu żyć się chce. Kiedy nadchodzi wolna sobota, każdy umija się jak bólu. Gdzieś daleko sąsiad się krząta, na grilla nadszedł już czas. Naszej wsi fajnie mieszka się, naszej wsi po prostu żyć się chce. W tym naszym Łebczu kochanym piękny plac zabaw jest. Jest szkoła
Krakowa, wiaciarnia obok też, a my dziewczęta z naszego KGW, z wielkiego koła, my pochodzimy i w naszym kole są babki na 102, w naszym zespole wciąż wszystko gra. Fajna też droga, bo nowa, tuż po remoncie jest. Ta droga to powiatowa, wiedzie przez wioskę Łebcz. Trasa cyklistów przecina naszą wieś, to rowerzyści, całe rodziny też. W mej okolicy na horyzoncie stoją wiatraki, co tworzą prąd.
Do Werblini zapraszamy, bo owoców dużo mamy, kompot gotujemy, ciasto upieczemy, wszystkich ugościmy, głodnych nakarmimy. Nasze chłopy fajnie grają, bardzo często wygrywają, potem się radują, wódeczką częstują, żony się wkurzają, bo je zostawiają. Piękna okolica, piękna okolica, jest tu szkoła i kaplica. Piękne sady mamy, piękne pola mamy, z noni zboże wysiewamy. Gdy deszcze padają, gdy deszcze padają, naszą wioskę zalewają. Po pomoc wzywamy, po pomoc wzywamy, do nas wójta zapraszamy.
Ja stoję na skraju Rekowa i patrzę przed siebie. Na pałac, co stoi jak serce pośrodku mej wsi. Ja wiem, że to serce pulsuje i bije jak moje, bo ono jest cząstką niewielkiej wioseczki jak ja. Póki Rekowo Jest cząsteczką życia mą, urywkiem moich pragnień, westchnień i nadziei. Będziemy budzić dzień, uśmiechem płoszyć dzień i splatać dłonie, patrząc w jasną przyszłości. Ja kocham tę wioskę, do szczęścia mi nic nie potrzeba.
Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was. Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was. Lasy, no i zieleń, co nas otaczają, miłe są dla oka, dużo tlenu dają. Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was. Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was. Los nam zesłał także ludzi znamienitych, a ich życie poznasz w księgach rozmaitych. Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was. Zapraszamy Was miło spędzić czas. Starych legend czar niech zachwyci Was.